Witajcie, witajcie! Z tej strony Darnok i witajcie w moim podsumowaniu mojej autorskiej książki Dive into the Mirror. Potraktujcie to jako swoiste posłowie po mojej książce. Myślałem, żeby to napisać, stać w rozdziale, ale pomyślałem sobie, że w ten sposób wyjdę bardziej wiarygodnie. Nie jest to filmik z większym tam przygotowaniem. Chciałem po prostu powiedzieć parę słów na temat tego, co weszło w moją twórczość Dive into the Mirror. Więc nazwę wziąłem ogólnie od piosenki, którą słuchałem przez dużo, dużo razy podczas pisania tej książki o tym samym tytule. Twierdzę, że muzyka i sam nawet materiał wideo dołączony do niej jest bardzo pasujący do tego, co przedstawia książka i ducha ogólnie, z jakim tworzyłem tą książkę. Bowiem moim celem było stworzenie książki o dobrej ciemności i to brzmi trochę jak paradoks, ale wysłuchajcie mnie. Mianowicie często widuje się bohaterów światła, ja chciałem stworzyć tak i bohaterów ciemności. Ja chciałem stworzyć wiarygodnego bohatera ciemności, takiego, który nie jest człowiekiem, który jest w zasadzie demonem. Istotą, która jest pozbawiona całkowicie ludzkich morałów i aczkolwiek pomaga ludziom w sposób, który, nie wiem, uznaje, że to jest pomoc. Aczkolwiek nie szkodzi im de facto super bardzo, nie stara się ich zabijać. Szkodzi co najwyżej swoim pobratyńcom, którymi ma na pieńku, z tego powodu oczywiście. <laughs> Ale ogólnie <laughs> myślałem, jak podejść do tej postaci i myślałem o wielu rzeczach, których uznaję za wredne w mojej naturze i starałem się te rzeczy wredne z mej natury przelać na papier.
Mam wrażenie, że przeszło to w miarę wiarygodnie co do obrazu demona. Nie jestem pewien do końca, czy przelałem do końca tą dobrą stronę jego, że jest aż tak dobra wizualnie i w ogóle. Ale dobrze, bo wiem skąd też się biorą podobieństwa między tym, co napisałem, a muzyką, która inspirowała moje dzieło, bowiem w tym kawałku muzycznym dzieje się dużo bardzo paradoksalnych rzeczy. Jest koleś, który stoi groźnie i wydaje się być antagonistą, który jest otoczony przez kobiety, ale kiedy jest na końcu twist, że okazuje się być po stronie nie muzyków, którzy śpiewają coś, a policja chce ich powstrzymać z tego powodu, ponieważ mówią w zasadzie dobre rzeczy i są w zasadzie w złym, ale są w zasadzie w złym otoczeniu. I jakby świat starał się to powstrzymać i <laughs> czułem się jakby... Moją książką jest podobnie. Jakby chcę powiedzieć coś dobrego, ale mówię to w bardzo, bardzo mroczny i bardzo nietypowy sposób. I miałem czasami wrażenie, że świat mówił mi: ej Darnok, może to nie jest taki dobry pomysł, może powinieneś trochę przystosować albo po prostu nie traktować tego kolesia jako bohatera, tylko antagonistę i całkowicie zmienić to w taki horror z potworem, który gnębi ludzi z lustra. Rozumiem, jeśli ktoś będzie zawiedziony, że to nie jest ogólnie droga, jaką obrałem się, ale chciałem pójść moją drogą mrocznego bohatera z piekła, który nie ma nic ludzkiego w sobie. Czy mi wyszło to dobrze, czy nie, to już zależy od waszej oceny. Twierdzę, że poszło mi nieźle.
Źle. Czy będę kontynuować tą historię, to też jest pytanie. Nie wiem. Jak ogólnie zauważyliście, moja książka ma duży motyw z miejskimi legendami i chcę zachować, jeśli chciałbym kontynuować tę książkę, chciałbym zachować ten motyw. Jednakże musiałbym wymyśleć bardzo, musiałbym, nie wiem, poszukać inspiracji co do tego i zrozumieć też bardziej taki czar tej legendy. Ponieważ czar człowieka z lustra to czar, który trochę zawarłem z jednego odcinka JoJo z kolesiem, który miał standa, który pozwalał mu do wchodzenia do lustrzanego świata. Stand się nazywał ogólnie Człowiek w lustrze, który jest ogólnie muzyką Michaela Jacksona. Kawałek bardzo świetny, polecam posłuchać jakby co. Jest nawiązanie nie do tego w sumie w książce. Więc aczkolwiek starałem się też dodać po prostu jakiś, nie wiem, film legendy miejskiej. Jednak tworząc inne demony i dalej zachowując w nich, nie wiem, surrealistyczność i taki horrorowy vibe, który w sumie chcę zachować. To coś, co stworzyłem przez całkowity przypadek, ale chcę jednak, żeby to nie znikło z mojej opowieści. Z innych rzeczy jestem ogólnie zafascynowany tym, jak podejdziecie do zakończenia, jak ocenicie ostatecznie postać głównego bohatera. Co niektórzy pewnie będą zaskoczeni. Głównym bohaterem de facto jest Agaimon. Człowiek w lustrze. On zawsze miał być głównym bohaterem, jednakże wyszedł trochę na... A jednakże trochę, jak wiele osób zauważyło, wyszedł trochę na antagonistę horrorowego. Czy mi przeszkadza, że ludzie takie mają podejście? Ich interpretacja. Jak mówiłem, jaka jest moja interpretacja.
Którą staram się iść. Mroczny bohater, który jest sadystycznym demonem, ale de facto jest ludzką nadzieją ludzkości na, nie wiem, nie zostanie zniszczony <laughs> przez jego pobratyńców. Co? Czy jest dobre, czy jest złe? Oceńcie sami. Z innych rzeczy, które tak inspirowały mnie po części do tworzenia, to Ryuki, Kamen Rider Ryuki konkretnie, z motywami drugiego świata za lustrem i też inspirowałem się bardzo dużo tym, jak tworzy poszczególne party Araki, twórca JoJo. Twierdzę, że to mi wiele pomogło w tworzeniu nastroju i ogólnego zbierania weny. Czy jestem drugim Arakim? Wątpię. Jestem sobą. Tylko kolesiem bez imienia, który chce coś znaczyć. <laughs> To jakby co. Dziękuję bardzo za czytanie mojej książki. Bardzo doceniam fakt tego, że są ludzie, którzy poświęcili czas, żeby to przeczytać, poświęcili czas, żeby napisać swoje uwagi co do tego, co do mojego dzieła. Bardzo dziękuję za znoszenie moich błędów. Starałem się je poprawić, jednakże wyszło jak wyszło. Nie jestem perfekcyjny de facto. Wciąż długa droga przede mną, a to dopiero moja pierwsza taka większa historia. Mam nadzieję, że zachęciłem was do kontynuowania czytania moich dzieł. Mam nadzieję, że jesteście chętni, żeby przeczytać następne moje dzieła. Czy... <laughs> Co? Mam też nadzieję, że podobał mi się mój styl. W sensie, w sumie styl. Bardziej styl myślenia, który przedstawiłem w zasadzie tutaj trochę. Bowiem Dive into the Mirror zostało napisane. Było wielkim eksperymentem, jak poradzę sobie z pisaniem bez żadnych kart postaci, żadnego większego planu na historię, tylko podstawowe założenie fabuły i postać Agaimona. Więc <laughs> nie wiem. Mam nadzieję, że nie wiem. Zaakceptujecie to, że raczej będę następnym razem pisać bardziej z przygotowaniem, bo wiem, pisanie z głowy to... Czytanie tego nie sprawiało mi przyjemności, to bardzo... Dialogi. Dialogi to były mordęga. Myślałem, żeby poprawić, ale... Za dużo, że w szkielecie było problemów. Nie chciałem zepsuć całego uroku tego one-shota, którego osiągnąłem w pewnym momencie. Więc ja... W każdym razie wracając. Dziękuję wszystkim, którzy mi pomagali w tworzeniu konceptu, w ogólnym pomaganiu mi w kierunku mojej twórczości. Dziękuję Wietnamowi za pomoc w nazwaniu głównego bohatera, czy raczej nadaniu jego <laughs> rasie w sumie nazwy. Dziękuję także że Fagotowi za to, że miał cierpliwość wysłuchiwać moich konceptów i je oceniać. To bardzo mi pomagało w tworzeniu założeń. Dziękuję także wszystkim użytkownikom, którzy wypowiedzieli się na temat mojego dzieła i dali mi wszelkiego typu wskazówki. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że też będziecie chętni mam nadzieję, że będziecie że chętnie przeczytacie także moje następne dzieło. Jakie to będzie, to czas pokaże, bowiem mam dużo pomysłów w głowie i mam wielką tendencję do zmieniania swoich planów, więc nie chcę, mówić wam nic konkretnego, żebyście się nie napalili na coś za bardzo.
Ale cóż, to byłem ja. <clears throat> Jeśli się wam podobał filmik, zachęcam do dania łapki w górę. Jeśli jesteście chętni, żeby dalej oglądać moje materiały, to zachęcam do subskrybowania. I nie wiem, powiedzcie w komentarzach, co sądzicie o dziele. Wszelkie wskazówki będą bardzo przydatne. I pamiętajcie, we are just a passing through fandom. Chociaż nawet jestem sam. Narka.